Cześć, tutaj Pan Łąka. Dzisiaj mam za sobą dużą maszynę, swój ulubiony ciągnik, dlatego że dzisiaj będziemy się zajmować dużymi obszarami i jak je zamienić w łąki kwietne. Pierwszy etap, przygotowanie terenu. Zależy nam na tym, aby teren, na którym będziemy wysiewać łąkę kwietną, był przede wszystkim czysty, nie znajdowały się na nim jakieś resztki roślinne, duże kamienie. Można to zrobić rozciągając uprawę w czasie, robić to co kilka tygodni za pomocą brony talerzowej, tak zwanej talerzówki, generalnie agregatów uprawowych. A później, tuż przed siewem, kiedy już wiemy, że teren jest czysty i nie ma tam po prostu roślin, które rosły na nim wcześniej, wyrównujemy teren za pomocą czy to glebogryzarki separacyjnej, czy jakiegoś kultywatora z wałem. Jeżeli P H jest, skręca w stronę kwaśnego, to można dodać też wcześniej jakiegoś odkwaszacza, dolomitu czy wapna. No i też jeżeli mamy teren, który jest bardzo zwarty, gliniasty, możemy dodać piasku. Zazwyczaj tego nie stosujemy w miastach, nie dowozimy ziemi, bo to by było dość nieekologiczne, ale i dobieramy mieszanki tak, aby dobrze się czuły na tej glebie, którą już zastajemy, ale to wszystko zależy od lokalnych warunków. W idealnym przypadku, jeżeli mamy wykonać łąkę jesienią, warto by już było zacząć przygotowywać teren na wiosnę. I jeżeli planujemy łąkę na wiosnę, warto zacząć już wczesną jesienią poprzedzającego roku, żeby teren dobrze przygotować. Też warto zastosować kilka upraw. Zaczynamy od doboru mieszanki, która powinna być już wybrana wcześniej, no bo wiadomo, że ciężko jest czasami dostać na ostatnią chwilę konkretną mieszankę. Jesienią możemy wysiewać przede wszystkim mieszanki roślin wieloletnich i jednoroczne, rodzime, chociaż nie wszystkie. Wiosną możemy wysiewać praktycznie wszystko. Mieszanki jednoroczne, mieszanki jednoroczne pochodzące przede wszystkim składające się z roślin rodzimych, jak i nierodzimych i łąki wieloletnie. Mieszanka powinna być odważona tak, abyśmy wiedzieli, ile nasion ma się znaleźć na metrze kwadratowym naszego terenu. Musimy poznać oczywiście obszar, jego, jego powierzchnię, więc też zabieramy się za mierzenie. Generalnie bardzo polecam dzielenie obszarów na mniejsze części, czyli na przykład jak mamy pięć hektarów do wysiania, to dzielimy go na dziesięć równych części po pięć tysięcy metrów kwadratowych lub nawet mniejsze. Im mniejsze części, tym em, będziemy mieli pewność, że nasze rośliny zostały równo wysiane i ominiemy też jakieś, jakieś kłopoty, kiedy na przykład skończy nam się materiał w połowie albo rozreguluje nam się siewnik i będzie siał za mało albo za dużo. No to teraz siejemy, ale to nie jest takie proste, ponieważ wysianie jednego lub dwóch lub trzech gramów nasion na metr kwadratowy jest bardzo ciężkie do zrobienia technicznie, dlatego potrzebujemy nasiona, żeby je rozcieńczyć w tak zwanym nośniku nasion. To jest bardzo mądra nazwa, bardzo poważna, ale tak naprawdę chodzi o to, żebyśmy zmieszali nasze nasiona z jakimś materiałem, jakąś rzeczą, która ma dość dużą objętość. I to może być suchy piasek, łuski gryki, łuski jakichś roślin, które, które, które są czyste, wolne od nasion, trociny lub, tak jak w naszym przypadku, najbardziej profesjonalne jest wysianie z wermikulitem. Na sto gramów mieszanki dodajemy dwa wiadra wermikulitu i to wszystko mieszamy razem, czy to za pomocą jakiegoś szpadla, łopaty, a później ręcznie, żeby to było porządnie wymieszane. I to ma trafić do naszego siewnika. Może to być w porcjach, jeżeli mamy mniejszy siewnik. Do wyboru mamy różne opcje, możemy siać albo z ręki, co jest jakby najmniej polecane na duże obszary. Możemy siać za pomocą siewnika rzutowego, są też różne rodzaje, na przykład taki na kółkach. Możemy użyć zwykłego siewnika do zboża. Ważne, aby ustawienie było na jak najmniejszym przepuście. No a jeżeli chodzi o głębokość siania, to powinna być ona też jak najpłytsza, żeby te nasiona nie były przykryte grubą warstwą ziemi, ponieważ do kiełkowania potrzebują słońca. Jeżeli mamy zamontowany za siewnikiem wał, niezależnie jakiego rodzaju, ważne, żeby po prostu było wałowane po wysiewie od razu, no to nie musimy terenu już wałować. Jeżeli nie jest tak, no to powinniśmy teren zwałować za pomocą wału ciągniętego za ciągnikiem lub po prostu wału ręcznego do trawy. Teraz odwieczne pytanie o podlewanie. Jeżeli siejemy na jesieni, no to nie musimy podlewać tego terenu, najprawdopodobniej będzie deszcz. Jeżeli siejemy wiosną, musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy jesteśmy w ogóle w stanie podlać tak duży teren. Jeżeli nie jesteśmy w stanie go podlewać, nie podlewamy bezpośrednio po wysianiu. Najgorszą sytuacją jest, gdy siewki wystartują, miały wodę i nagle przyjdą upały i nie będą miały wody. Wtedy po prostu łąka nie będzie w stanie się utrzymać. No dobra, trochę padło mądrych słów, może to się wydawać troszeczkę skomplikowane. Jeżeli Was to przeraża i nie macie w okolicy sąsiada, którego moglibyście się zapytać na przykład, co to jest norma wysiewu albo próba kręcona, lub jak używać dużego siewnika do zboża, no to zdajcie się na profesjonalistów lub napiszcie do mnie, a ja się tym zajmę.